Dzień dobry. Mam taką potrzebę przekazania Wam pozytywnej energii. Jestem tu sama i nie zanosi się na zmiany, ale czuję się dobrze. Zatem postanowiłam poprawić Wam nastrój. Myślę, że przewidywania maturalne mogą to zrobić. Myślałam i myślałam, aż doszłam do wniosku, że pojawią się tematy związane z poważnymi wyborami życiowymi, z walką dobra ze złem, z postawami życiowymi, z jakimiś filozofiami, z jakimiś grzeszkami popełnionymi. W tym kierunku bym poszła i dlatego literatura wojny i okupacji jest ważna, a więc Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall, opowiadania Borowskiego, Inny świat Gustawa Herlinga-Grudzińskiego, ale Dżumę też bym przypomniała, bo tam się mówi o walce ze złem Alberta Camusa, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego i Zbigniewa Herberta z przesłaniem Pana Cogito na czele. Przeczytałam też, że jest rocznica okrągła, bo 400 lat mija od śmierci Stanisława Żółkiewskiego, hetmana wielkiego koronnego, który żył w XVII wieku. Wiem, że to Wam nic nie mówi, ale mi tak. W podręcznikach jest często fragment wojny chocimskiej Wacława Potockiego, będący przemową tego hetmana do polskich żołnierzy walczących z Turkami. A wojna chocimska Wacława Potockiego to jest drugi nasz epos, bo nie tylko Pan Tadeusz <laughs> został napisany, ale również wojna chocimska Wacława Potockiego w XVII wieku. To na razie tyle. Dziękuję za uwagę, przesyłam Wam wszystkim serduszko. Do zobaczenia w następnych filmach.